Nie żyje 42-letni motocyklista z Leszna. Do wypadku doszło na węźle Leszno-Zachód. Trwa 32. Polska akcja Sprzątanie Świata. Uczniów leszczyńskich szkół można spotkać na ulicach Leszna. Taksówka dla seniorów jest coraz popularniejszą formą transportu wybieraną przez osoby starsze. To przede wszystkim darmowa, bezpieczna forma dotarcia do szpitala czy lekarza, ale też miejsc użyteczności publicznej. Na skrzyżowaniu ulic Dąbrowskiego i Wróblewskiego powstaje mural upamiętniający tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego. Autorem projektu jest leszczyński uczeń. Wirus HPV może mieć większe konsekwencje niż nam się wydaje. Ruszyła kampania promująca szczepienia. Nie mogło być lepszej informacji w Światowy Dzień Sybiraka jak ta przekazana przez księdza Konrada Rapiora po rozmowie z dyrektorem Muzeum Zesłańców Sybiru w Białymstoku. Będzie tam udostępniany teledysk leszczyńskich Sybiraków. Pozbycie się odpadów wielkogabarytowych jest bardzo proste. W wyznaczonym terminie wystarczy je wystawić przed dom do godziny 6 rano. W przeźroczystych workach osobno można też wystawić odzież, tekstylia i niepotrzebne buty. Nowimex Polonia 1912 Leszno meczem na własnym parkiecie rozpoczyna sezon ligowy. Rywalem leszczynian będzie jeden z faworytów do awansu Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz. Był wizjonerem nowoczesnego handlu w Lesznie. Jerzy Rymwit wraz z żoną Haliną uroczyście otworzyli Centrum Handlowe Nasze Leszno. Było to 25 lat temu.